Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszamy na kolejnego nowego vloga, na vloga po prostu. I stwierdziliśmy, że się zbieramy, pakujemy do samochodu i jedziemy gdzieś, ale tak naprawdę jeszcze nie wiemy gdzie. Pomysłów jest kilka, a w końcu dokąd dotrzemy, to ja nie wiem, naprawdę wyjdzie w praniu, zobaczymy. No, także chodźcie, pojedziecie z nami.
But you still run away, break heart, save the day, restart. Be the way so dark, can't you see what's going on? You just lie so long, can't deny you're wrong, feeling I all gone.
Z dołu zobaczyliśmy ruiny zamku albo jakiejś twierdzy, nie wiem, i stwierdziliśmy, że tutaj przyjedziemy. Znaleźliśmy drogę, jesteśmy, idziemy zwiedzać. Już prawie jesteśmy na miejscu. Tutaj już widać ruiny. Z drugiej strony zobaczcie, jaka piękna panorama góry, wioseczki. Piękne miejsce. Tutaj trochę informacji o zamku. Tutaj mamy te mury. Z tyłu fajnie widać góry. A tutaj zobaczcie, jesteśmy z drugiej strony Jeziora Genewskiego. Każda miejscówka do zabawy samochodem jest spoko. A tutaj jeszcze możemy iść dalej. Zaraz pójdziemy, zobaczymy, co tam jest. No i mamy nowszy zamek. Jesteśmy na wysokości siedemset czternaście metrów. Stąd widzicie, można się dostać jeszcze w inne miejsca. No i wygląda to tak. Piękne miejsce. Z tej strony jak ślicznie widoki na górę. I tutaj ten drugi nowy zamek z drugiej strony był kościołem katolickim. I mamy jeszcze wejście do kaplicy. Jakie drzwi stare, piękne, drewniane. A po drugiej stronie ładny widok kaplicy. Tutaj jeszcze jakaś stara wieża. No i jeziorko. Cudnie. Idziemy teraz do tej wieżyczki tu z tyłu, ale nam się udało z pogodą, bo zapowiadali, że w ogóle będzie padać, będzie zimno i deszczowo, a tutaj piękne słońce i kurtki rozpięte, ciepełko, super, świetnie.
Co za widoki. Śliczne miejsce. Jakbyście gdzieś byli kiedyś tutaj w okolicy, to polecam przyjechać, zobaczyć. Wiem, czego jeszcze nie powiedziałam. Fresk, który był w kaplicy, który wam pokazywałam, jest z jedenastego wieku, więc bardzo, bardzo stary. Tutaj ogólnie te ruiny, te starsze szczególnie, też są z jedenastego wieku. Okej, przyszliśmy pod to. Jeszcze tutaj zaraz do góry będę wchodzić, ale mam tutaj tablicę informacyjną, na której piszą, że powstało to w tysiąc dwieście sześćdziesiątym ósmym roku, także trzynasty wiek. Bardzo przyjemnie w ogóle tu się spaceruje. Nawet dla naszego dwójpółlatka trasa nie jest jakaś bardzo wymagająca. Po prostu gdzieniegdzie musi iść ze względów bezpieczeństwa po prostu za rękę. Ale pięknie, zaraz wam pokażę. Tam dziewczyny siedzą. W tle piękne Alpy.
But you still run away, break heart, save the day, restart. Be the way so dark, can't you see what's going on? You just lie so long, can't deny you're wrong. Feeling I all gone, I just wanna go alone. I'm just trying to prove that I'm the best. I don't
Dzień dobry dnia kolejnego. Dzisiaj zbieramy się w zasadzie, nie wiemy gdzie, bo pogoda jest jeszcze mniej łaskawa niż była ostatnim razem, ale stwierdziliśmy, że nie będziemy siedzieć w domu z tego względu, że nasz maluch po prostu jest taki nieznośny, <laughs> że się nie da, więc jedziemy w poszukiwaniach ładniejszych, w poszukiwaniu ładniejszej pogody, może przynajmniej nie będzie padało. Któryś raz to samo, tylko wjechaliśmy do Genewy. Ile to jest od nas? pięć kilometrów. I zobaczcie, słoneczko świeci, błękitne niebo. Już któryś raz z kolei nam się to przytrafia, że tylko wyjeżdżamy od nas, przyjeżdżamy tutaj i...
Mama, tęcza.
Tęcza? Oj, nie wiem, czy będzie tęcza. Trzeba się dobrze, Gabrysiu, rozglądać. No, także jedziemy w stronę słońca. <laughs> Może nie będzie tak źle jeszcze dzisiaj.
Thinking about you. I'm thinking about you. Thinking about you. I'm thinking about you. Do you remember last year, last year? The way we used to touch? And are you thinking about me?
Tutaj na szczycie tej góry, widzicie, są telekabiny. Można sobie wjechać. Ale wydaje nam się, że jest to zamknięte. Zerwał się niesamowity wiatr i nie wiem, czy nie ze względów po prostu pogodowych.
Chyba będą nici z tego. No niestety zamknięta, także jedziemy dalej, szukamy jakiegoś innego miejsca. Z tyłu Boba zasnął. Dobrze, przynajmniej się wyśpi, bo dzisiaj po prostu przeszedł sam siebie. Czasami współczuję naszym sąsiadom. Skoro nie wjedziemy telekabiną, to objechaliśmy tak górę, jakby jesteśmy teraz z drugiej strony góry, bo tam było takie urwisko, nie? Skała, że nie można podjechać, a tutaj z drugiej strony góry normalnie są wioseczki, droga asfaltowa, można pojechać. Na końcu tam będzie parking. No i po prostu takie miejsce, gdzie to można trochę pochodzić, także wjedziemy tak czy inaczej. Jak nie da rady telekabiną, to da radę samochodem. Jedziemy, pogoda trochę się zmienia. Nie wiem, czy nie złapie nas deszcz, ale to nic. Najwyżej się chwilę poczeka. Te chmury, słuchajcie, tak wieje, że one się w takim szaleńczym tempie przemieszczają, że... No nic, no, jedziemy. No i prawie jesteśmy na górze. Bardzo podobają mi się te domki takie drewniane, albo właśnie takie o tutaj z kamienia, typowo górskie. Bardzo, bardzo. No, póki co nie pada. Tu jest trochę lepiej. Przyjechaliśmy na wysokość tysiąc sto siedemdziesiąt pięć. Tak.
Przed chwilą byliśmy.
No, przed chwilą byliśmy, teraz jedziemy jeszcze ciut wyżej. Zaraz wam pokażę, tu też można fajnie sobie pochodzić. Ogólnie tą górę, Salewę, nazywają balkonem Genewy, ponieważ z niej tutaj widać, wiecie, całą tą dolinę, w której jest Genewa, jezioro Genewskie. No widoki są niesamowite, naprawdę pięknie. Więc jak się jest w Genewie, tym bardziej w sezonie letnim, to też warto sobie albo na telekabinę właśnie przyjechać. I dojeżdża też transport miejski, autobusy. Więc z Genewy można się łatwo dostać, jeśli ktoś nie jest samochodem. No i warto, bo widoki bomba. A tam o my mieszkamy. Nic nie widać. Ciemność. A tu z drugiej strony widok na Alpy i oczywiście czarna chmura. Akurat jak dojechaliśmy. Mamy parking, pogoda średnio sprzyja, ale idziemy. Tutaj mamy taki balkon widokowy, właśnie z tym widokiem na Genewę, co wam mówiłam. Idziemy, zobaczymy. Już zakładamy. Zobaczymy, co widać, czy w ogóle cokolwiek będzie widać, bo teraz te chmury tak się tak naszły, że a, szkoda gadać. Nie mamy szczęścia w tym, w ten długi weekend do pogody, no ale to nic. Idziemy się przewietrzymy, póki mocno nie leje. Czekajcie, to nie ma dużego problemu. No trochę pada, Gabryś. Dobra, zakładam mu buty i lecimy. Idziemy, zobaczymy. Oczywiście wysiedliśmy z samochodu i zaczęło mocniej padać.
Dziewczyny, widać coś tam? E.
Tu jestem.
Przyjechaliśmy pokazać wam piękne widoki. <laughs> Tyle z tego jest. No, jedna wielka chmura. Poszliśmy tam, do tego balkonu, co wam nagrałam, ile widać, a w zasadzie ile nie widać. I tak zaczęło padać, i tak zaczęło wiać.
Było.
Brrr było, że wróciliśmy biegiem, dosłownie biegiem do samochodu.
No, ale okropnie.
Mm.
Nasze mokre auto.
No jest mokre, bo zaczęło mocno padać.
Nasze mokre auto.
Że wypadł po prostu roku.
W górę czy w dół jedziemy?
A, w, a u góry pada.
Nasze mokre auto.
<laughs> Na dole też pada.
Do góry, do góry.
Ja odwołuję to, co mówiłam, że za każdym razem jak przyjeżdżamy do Genewy ostatnio, to jest piękna pogoda. Ledwo weszliśmy do domu i serio? Serio? Słońce? Dzisiaj pogoda nas oszukała, a nie my pogodę. Wróciliśmy do domu, ja założyłam bluzę piżamową, tego deszczu, tego wszystkiego, wiatru. Tak zmarzłam, niby długo nie byliśmy na zewnątrz, a mimo wszystko brrr, przejeżdżaliśmy przez Genewę, to przeszła po prostu taka ulewa, takie oberwanie chmury, że no nie było po prostu widać, dokąd się jedzie. Masakra. Grzeję obiadek. Na szczęście wczoraj ugotowałam już sobie rosół, także cieplutką zupę sobie zjemy i nie wiem, co będziemy dalej robić. Nie wiem w ogóle, co będzie z tego vloga. Zjedli obiad, ale mamy dobry deserek. Się ostatnio stało naszą tradycją, co niedziela któraś z dziewczyn <laughs> leci do piekarni pobliskiej po świeże bagiety i przynoszą zawsze takie fajne ciastka. Zaraz Wam pokażę. Tadam! Pyszne są. Przerabialiśmy już różne. Jedno takie ciastko w piekarni kosztuje około pięć euro, ale są przepyszne. Także co niedziela, no tak, bomba kaloryczna musi być. Z żaglóweczkami, jak na jeziorze. Wyszłam szybko z psami na spacer, bo znowu zaczęły się zbierać czarne chmury. Mieliśmy w planach całą rodziną wyjść. Po prostu po obiedzie i skorzystać z tego słońca, które wyszło, ale okazało się, że one wyszło tak tylko na chwilkę i że nie ma sensu, żebyśmy wszyscy wychodzili, bo będziemy zaraz po prostu uciekać przed deszczem znowu. <laughs> Czego nie bardzo, to nie bardzo nam się po prostu widziało. Więc wzięłam psy, żeby na prędce po prostu, wiecie, załatwiły swoje potrzeby.
Żeby już na wieczór był spokój, żebym już nie musiała nigdzie biegać, jak przyjdzie to oberwanie chmury, które widzę, że już nadciąga wielkimi krokami. Także zaraz będę szybciutko lecieć do domu. Moi drodzy, dzięki serdeczne za oglądanie tego filmu. Jeśli jesteście nowi na tym kanale, to serdecznie zapraszam Was do subskrypcji i do śledzenia tej naszej emigracyjnej przy, przy, przyrody, znowu mówię, przygody. Nagrywamy filmy nie tylko z Francji, Szwajcarii, ale też z Holandii. Często tam jeździmy z racji tego, że po prostu jeszcze mamy tam dom. Także zjeżdżamy trochę świata, pokazujemy trochę fajnych miejsc. Jeszcze raz serdeczne dzięki za oglądanie. Tym pięknym widokiem gór w tle się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!